Jedziemy na Żory, no i tam jest jakiś korek, ale pokazuje nam, że możemy objechać ten korek. I pojedziemy tym objazdem. Ten korek tam już powiększa się, było 3 minuty, już jest 4:50. Jak patrzyłem na Google'ach, to jakiś wypadek był. Kolizja, najechanie, nie wiem. I dlatego to tak rośnie. To tym bardziej trzeba pojechać tą lewą stroną Żor. No, coś tam się rozluźnia, widzę, na pomarańczowo. Ale też korek jest po lewej stronie.
Po 2 kilometrach zjedź 935, kierunek Pszczyna.
Też coś tam się musiało zadziać.
Przybędziesz do celu o 13:04.
W każdym razie tak czy siak musimy odbić w prawo. No, najtrudniej jest, jak wiecie, coś się po lewej stronie też zadziało, bo tam wszystko sterczy. Najgorzej jest, jak czas mamy napięty i to tak napięty, no że jedyne co można zrobić, to tylko przegiąć czas, tak? Zrobić wydruk i liczyć na to, że nie zatrzymają, a jak zatrzymają, to będą honorować ten wydruk. Opisać go dobrze już. O, tutaj po lewej stronie. Uuu, la la. Zobaczcie, co się zadziało tu po lewej stronie. Tu już namiot stoi.
500 metrach zjedź 935, kierunek Pszczyna.
A nie, tu chyba jest po prostu naprawiają coś. A, pod namiotem.
Następnie trzymaj się lewej strony.
Można? Można. Proszę bardzo. No i dlatego jest taki korek. Kurde, tutaj ta, <coughs> przepraszam, ta jedynka to jest tragiczna.
Zjedź. Następnie trzymaj się lewej strony.
Już minąłem ten, co wiecie, tak się jedzie. Bo z tym winem to każdy wjazd w jakiś dołek, no to cała naczepa do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Mam nadzieję, że tam się nic nie bujnęło. No, trzeba by było 40 na godzinę przejechać ten kawałek autostrady, te parę kilometrów, żeby być pewnym, że jest wszystko ok.
W 500 metrach trzymaj się lewej strony. Następnie zjedź. Trzymaj się lewej.
O, widzicie? W tym miejscu, na tym skrzyżowaniu jest właśnie jakiś dzwon tu koło żar, czy tam żarów, i dlatego jest taki bajzel. I trzeba to wszystko ominąć. Dobra.
Tylko pojedziemy tą zieloną nitką, moi drodzy, która jest pokazywana, bo tutaj rośnie, już jest 4,50 tego opóźnienia, a ja aż tyle czasu nie mam. O, i tu dała mi znać sygnał ta nawigacja, że na tym rondzie w prawo muszę dać.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
I tak pojedziemy. 2 minuty 10 sekund mam szybciej teoretycznie, nie? Zobaczymy, czy się nie wpitolę w jakiś wynalazek ala dziwna droga, mostek zamknięty, zakaz tonażowy, bo różnie tutaj może być jednak. To jest Polska. O, tak to wygląda. Zamiast jechać tutaj, gdzie jest czerwono, to lecimy tędy, gdzie jest zielono. Objeżdżamy Żory od zachodniej strony. No to jakieś flagi, tak, flaga Portugalii, flaga Polski, flaga Unii Europejskiej, flaga Niemiec. Ta czerwona to chyba flaga Austrii jest, biało, czerwono, biało, czerwona, nie wiem. Co to jest za święto tutaj w Żorach? To jest chyba flaga Bułgarii. Flaga Włoch. No, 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 tam Grecja. Fiu, fiu, fiu. Coś międzynarodowe. Może jakieś targi tutaj są, ale aż nieprawdopodobne to by było. Jest coś Żor? Tutaj media, fitness jakiś i tak dalej. Tędy jeszcze nie jechałem.
Po 100 metrach skręć w prawo 81 Kościuszki.
No i takim oto sposobem dojechaliśmy do miejsca. Tędy powinniśmy jechać tą drogą. A my tutaj sobie jechaliśmy i jesteśmy już, wróciliśmy, że tak powiem, na tradycyjną ścieżkę. Dobra, ja będę musiał gdzieś tak niedługo wypatrywać sobie już, czy są jakieś miejscówki, to tak w granicach pół godziny od rozładunku, od miejsca, gdzie będę się rozładowywał. Dlatego, że jak się rozładuję, to będę miał jakieś 25 do 30 minut
Jedź 81 Kościuszki przez 10 kilometrów.
na znalezienie miejsca na pauzę dziewiątkę. Tutaj też jakiś wypadek był, czy coś, czy straż pożarna. Co tam się dzieje? No, mówię, to jest cała Polska, no także ci, co jeżdżą po kraju, to ja im współczuję. No pewnie, no, są codziennie w domu, albo nawet są co weekend w domu. Wiadomo, jak ten weekend wygląda. W piątek wieczorem się zjeżdża, a w niedzielę wieczorem się wyjeżdża, albo w poniedziałek samego rana. I tak naprawdę to jest sobota, niedziela bez piątku. Zdarza się pewnie tak, że ktoś zjedzie w piątek, ale Z tego co słyszę, to wykorzystują pracodawcy w ten sposób, żeby się kontrola trakcji załączyła. Żeby wziąć i wykorzystać do cna kierowcę. To Porsche stoi. Może się zepsuło. A nie, Bentley to jest, zobaczcie. Coś takiego nawet? Ta. Poduchy się wywaliło, poduchy. Przód rozbity. Proszę bardzo. A? Poduchy z boku, poduchy z przodu i korek. No tutaj był znak, że na odcinku 2 kilometrów nie, że jest nierówna droga, tylko że są szkody górnicze, moi drodzy. Lada moment będziemy, a tutaj za tymi drzewami, ale toż tuż za drzewami płynie Wisła. Wiadomo, nie jest tak szeroka jak gdzieś tam we Włocławku czy w innym miejscu Polski, ale tutaj jest taka wąziutka, niteczka taka. Jakby słońce świeciło, to kolory by były obłędne tych drzew. Teraz też jest ślicznie, ale no jesień jest piękna. Jak się jest w takim miejscu, gdzie są drzewa, to wszystko są żółte, czerwone, zielone. Częściowo leżą tak jak tutaj na ziemi. No super to wygląda. Superancko. Jeszcze 19 minut, moi drodzy. Mam nadzieję, że mnie rozładują, że tam nie będzie czegoś takiego, że dzisiaj nie. Bo wtedy będzie wielka lipa. Musieliby wtedy jutro rozładować, a jak nie pracują jutro, no to ja nie wiem wtedy, co by stąd wymyślili, bo nie mogę zostać na weekend tutaj w tym. O, tutaj mamy Wisłę, proszę bardzo. Tam taka kaskada nawet fajna była. Zaraz zobaczymy, czy będzie coś lepiej widać, ale chyba nie, bo wzdłuż drogi cały czas tutaj jest porośnięta drzewami. O, ja wypatruję, cały czas wypatruję jakieś parkowki na powrocie. No i tak cienko to widzę, powiem wam, naprawdę cieniutko. Skoczów wita. Tak było napisane. Że ja też witam Skoczów. No i podpowiedzcie mi, skoczowianie, gdzie ja tutaj będę mógł na powrocie stanąć. Mając na przykład, nie wiem, 20-25 minut, bo to tak się kształtuje, widzę. Bo do końca czasu, ogólnie dzisiaj czasu jazdy, zostało mi się teraz 48 minut. A, tutaj mamy Orlen. Czyli musiałbym gdzieś zawrócić, o ile tu by było w ogóle miejsce, żeby stanąć.
48 minut mamy, ale z tych 48 jeszcze mam 17 minut, żeby dojechać do miejsca rozładunku. Tu już mamy 31 minut. No i tam wiadomo, pokręcić się po tym, liczmy 10 minut padnie, to mamy 20 minut. 20 minut czasu po rozładunku, żeby znaleźć miejsce na 9 godzin. O, no i tu jest most na Wiśle. Ale ładnie widać góry przed nami. Ale fajnie. Akurat wjechaliśmy teraz na taki wiadukt i tam po lewej, po prawej. Super. No i teraz tak, mamy tutaj sygnalizację, którą widzimy z daleka. No wszystko fajnie, ale jakby był teraz tutaj licznik, to ja bym widział, ile mniej więcej zostaje tam mi czasu, żeby... Czy... O, tutaj mamy Wisłę.
Po 1,2 kilometrach trzymaj się prawej strony.
Czy zaraz się zmieni na zielone, czy jeszcze mam na przykład minutę. I wtedy już tak samo tutaj teraz, jak mi się świeci jak będzie się świeciło zielone. Jestem jakiś odcinek przed skrzyżowaniem, to bym widział, czy mam 20 sekund, 10 sekund, czy przyspieszać mocniej, czy delikatnie. A tu Wisła sobie płynie po polskiej krainie.
Trzymaj się lewej strony, następnie trzymaj się lewej strony.
Dobra. Dzida, moi drodzy, dzida, bo to czasu nie ma, naprawdę. Już jest 13:10 będę.
Po 500 metrach trzymaj się lewej strony.
Z tego, co mi pokazuje.
Trzymaj się lewej strony.
Dobra, tutaj.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, następnie skręć w prawo.
I tam na wprost. Ja tutaj byłem kiedyś. I to nie raz, chyba ze dwa razy. W każdym razie są takie, można przycupnąć tak naprawdę na tych uliczkach tutaj w dojeździe, jak się dojeżdża do tego TIP, to jest chyba TIP, coś takiego.
Skręć w prawo, Księdza Józefa Longina.
No zobaczymy. No, tylko wiecie, to takie stanie <clears throat> jak panie, które najstarszy zawód świata wykonują, no. O, na przykład tu można sobie cofnąć i stać. Tutaj po prawej stronie też będą takie na trawniku takim wyjeżdżonym też będzie można stać. Zobaczymy teraz. No gdzieś tam stanę, no.
O, widzicie, tutaj po prawej. Tutaj. <coughs> Także miejsca jest sporo. Także gówniane, no <laughs> ale jest. No. Zawsze lepsze takie niż żadne, prawda? Dobra, jeszcze 500 metrów i będziemy na miejscu. No dobra, i praktycznie jestem na wprost. Jak wjadę, to będę już na rozładunku. Tylko się przez te dziury trzeba przedrzeć. O, tam, na wprost. Też tu kiedyś nie wiedziałem, którędy, czy tu, czy tu.
Dojechałeś do celu podróży, księdza Józefa Longina.
To jest pana Toni. O ja pierdzielę, jak to idzie ciężko. No, Raben. Jedź, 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 bo tutaj mnie blokuje. O właśnie, tam ledwo przyszedłem. Dobra, jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Najlepiej by było zostać tutaj na firmie, ale jutro jest sobota, to pewnie będzie pozamykane wszystko. Dobra, okazało się, że tutaj na noc można zostać i jutro mnie wypuszczą. No to superancko, mamy problem rozwiązany. W lewo, w prawo, prosto i gdzieś tam będzie ten team. Tu jest chyba team. A, zobaczymy. Tak, tutaj jest, no tu jest biuro. To tu staniemy i będzie superancko. O, jesteśmy na miejscu. Dobra. Idziemy się zarejestrować. Z miłością do wina. Dobra, 9. rampa, mam się postawić. Oni od 14 teraz mają zmianę. Także ja sobie stanę pod 9. rampą. Jak mi rozładują, ale to i półtorej godziny może potrwać, no bo wiadomo, zmiany mają, tak? Nowa zmiana mnie prawdopodobnie rozładuje. I tu będę mógł się gdzieś ustawić i sobie stać. No i superancko. Tutaj staniemy.
O. No dobra, rozładowany. Jest pół do trzeciej i tutaj mi zostało 12 minut. 12? Nie, 22 minuty jazdy. 22 minuty jazdy. Tak, dobrze, 22. I ja ustawię się tu przed hydrantem, dupa w tamtą stronę. Można stać tutaj na noc, jutro sobota, ale na cieciowni, tam jak wjeżdżałem, ktoś jest, bo się byłem jeszcze upewnić. Także co, wykręcę pauzę i później na bazę jadę. Teraz jest o 15, liczmy. 15. Teoretycznie mógłbym już o północy ruszyć, tak? Muszę sobie to wyliczyć, kiedy mi się opłaca ruszyć. No, to stoimy przed hydrantem, żeby było dojście. I zaraz zobaczymy, ile jest tutaj, moi drodzy, dojazdu do bazy. A gdzie tutaj to jest? Częstochowa. O, tutaj. Dobra. Tu. Zobaczymy, jak nam policzy. No i teraz co? Teraz pozmywam, bo zjadłem. Pozmywam. Odkurzę sobie tutaj, rozliczę kartę drogową i będę robił filmy. 4,16 jazdy. Tak jakby tutaj jechać na Piotrków.
Przybędziesz do celu 18:49.
No i tak będę jechał. No. Nie będę na pewno jechał tutaj do góry takimi, bo to jest po tych habździach to bez sensu. O, tutaj pojadę do S1, do A1, Częstochowa, S8 na Łódź i tutaj. Dobra. 305 km, moi drodzy. I zobaczcie teraz, jak tu jest czerwono. Wszędzie. Wszędzie korki. No, dlatego ruszę sobie jakoś tak z głową, żeby w 4 godziny zajechać. Nawet 4,5, tak? I być tak <coughs> normalnie w domu. Do jutra.
Cześć wam. Pierwsza w nocy. Można powiedzieć punktualnie. Tacho odpalone. No co ja tutaj mam pod spodem? Co tutaj jest pod tym? O, poczekajcie. Dobra, bo wiecie co? Wczoraj robiłem sobie porządki w samochodzie, odkurzałem tutaj jeszcze, robiłem ten, przecierałem deskę i tak dalej. I źle położyłem tą wycieraczkę, którą mam <coughs> pod nogami. Po prostu była na pedałach i nie mogłem nacisnąć gazu. Okej, to co? Wyjeżdżamy, będziemy gdzieś przed piątą na bazie. Uzupełnię tam AdBlue. Uzupełnię tam AdBlue. Wypakuję zakupy z Hiszpanii do auta i go home. O, kochany. 305 km jest. No i wypad. O, to już otwiera mi. Ok. No i co? Śmigamy. Noc, pusto. Nie będzie nawet co nagrywać. Wczoraj zrobiłem jeszcze dwa filmy chyba, albo trzy, już nie pamiętam.
Na końcu drogi skręć w prawo, Bohaterów Monte Cassino, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Ale 5 stopni jest tylko ciepło. Tylko 5 stopni, czyli zimno, krótko mówiąc.
Skręć w prawo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Zrobiłem jeszcze chyba 3 filmy, ale jeszcze mam te filmy do zrobienia. Powolutko po tych dziurach. Kawa zrobiona, ale jest na szczęście przykryta pokrywką też z Hiszpanii.
Skręć w lewo, księdza Józefa Longina.
Dobra, zrobiłem. No i co? Przyjadę do domu i trzeba będzie filmy robić, miniaturki robić, żeby to miało ręce i nogi, żeby było ładnie, żeby była pamiątka, no i żebyście mieli co oglądać. Dobra, to ja nie zawracam wam gitary, bo tak naprawdę nic ciekawego tutaj nie ma oprócz ciemności, które mogą być dla niektórych bardzo straszne. Tak naprawdę w takich ciemnościach teraz jakby ktoś tutaj miał iść sobie z buta, no to myślę, że o, tam jakiś zając uciekał chyba. To najbardziej właśnie, to myślę, że w takich ciemnościach najbardziej można się obawiać zwierząt. Znaczy, tak ja, wydaje mi się, bo nie wiem, dzika jakiegoś na przykład, takich większych zwierząt, tam zając, lis to ucieknie, ale Jakieś takie większe zwierzęta. To ich się można obawiać. No bo człowiek nie będzie tutaj człowieka w jakiejś dziurze takiej, który się czai na drugiego o tej godzinie. Ale nieprzyjemne na pewno jest, no bo niepewność, jak się nie wie, co się dzieje, jak człowiek nie widzi, co się dzieje, to ten strach się pojawia, bo nie wiemy, co jest. Ta niewiedza powoduje strach. I wyskoczyliśmy już na drogę szybkiego ruchu. A jedynce zresztą chyba widać, prawda? No. Właśnie. To jest ta jedynka za Katowicami.
Trzymaj się prawej strony.
Ten odcinek taki, gdzie jest dziurawy, po prostu jak ser szwajcarski.
Pojedź autostradą.
Wjechaliśmy właśnie na A1.
1, E75, kierunek Łódź, przez 150 km.
Możecie zobaczyć, zresztą widać się. O, teraz tutaj uwaga. Tada! To jest ten odcinek A1, po którym się nie da jechać. Dla mnie to powinno być zamknięte, a osoby, które to wykonały w taki sposób, że wygląda tak, jak wygląda, to powinny siedzieć, bo to jest nieprawdopodobne. Ja wiem, że tutaj jest zagłębie i są jakieś tam dziury pod spodem i ta ziemia jest, to jest, nie wiem, ten ciężkie podłoże jest prawdopodobnie do budowania autostrady, ale no to się buduje tak, żeby było dobrze. No kurczę, no można wybudować jakieś mosty na różnych akwenach, gdzie są naprawdę warunki atmosferyczne bardzo złe i stawia się <clears throat> podpory różne w morzu na dużej głębokości, a tu nie można wybudować autostrady gładkiej, płaskiej, tylko wszystko musi skakać góra, dół, góra, dół, bo to jest niebezpieczne po prostu. I tu nie jest kwestia taka, że dobra, to postawimy znak 60 na godzinę. No to po co ta autostrada w takim razie? Och, korek mi się pojawia. <laughs> Jest nieprawdopodobne. Było 2 minuty za 40 km. Było 2 minuty, teraz już jest 3:10. O tej porze, o godzinie 3 w nocy, to może tylko zwiastować wypadek. No ale 40 km to może się jeszcze wszystko zmienić. No, dojeżdżamy do miejsca, gdzie tutaj był ten korek. No i widać, że coś tam miga, jakieś służby, ale zaraz, tak, to już chyba jest pozamiatane, bo widzę, że chyba wjeżdża jakaś ta, po prawej stronie stoi pomoc drogowa.
Bo korka już nie ma jako takiego. Tak, tu wjeżdża pomoc drogowa. No i tu będziemy widzieli, co się tam mogło zadziać. Czyli był jakiś dzwon. To są służby, straż, policja. Aha, ciężarówka spaliła się. Także spalona ciężarówka i dlatego tak to wyglądało. No i zjeżdżamy ze ósemki i dosłownie za 3 <clears throat> minuty będziemy na bazie. I teraz tak. Krótkie podsumowanie. Wyjechaliśmy z bazy, pojechaliśmy do Robakowa na rozładunek. Później do Rogoźna na załadunek. Z Rogoźna pojechaliśmy do Walencji na rozładunek. Z Walencji pojechaliśmy za Walencję, 100 km tam załadowaliśmy. I stamtąd wczoraj mieliśmy rozładunek. Gdzie? No właśnie, zaraz. Gdzie mieliśmy rozładunek? Ja pitole. Skąd ja wracam? Ludzie kochani. Ale człowiek jest półprzytomny jednak. Ojej. Przypomniało mi się. Byliśmy w Bielsku Białej. No i teraz tak. Łącznie 6080 km zrobiliśmy. 6080 km.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
Także nie jest tragicznie. Dzisiaj jest sobota. Także wyjeżdżamy we wtorek. Wyjazd mamy we wtorek, ale gdzie i o której nie mam bladego pojęcia. Bo to akurat będą 3 dni pauzy. Dobra. No to cóż, zapraszam Was do kolejnej playlisty. Ta, która będzie teraz będzie 112. Już troszeczkę udało mi się nakręcić. Mam nadzieję, że się nie nudzicie. Jeśli się nudzicie, to sorry, ale tak kręcę jak kręcę, tak nagrywam jak nagrywam i nic na to nie poradzę. Także pozdrawiam. Do następnego.